Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Efektowne zwycięstwo zanotowali w niedzielne przedpołudnie piłkarze LKS-u Jankowy 1968, którzy pokonali Wisłę Borek Wielkopolski 7-1. Po dwa gole w tym meczu zdobyli Karol Ira i Oskar Twardowski, a po jednym Rafael Bedoja i Piotr Stępień. Jedno trafienie dla gospodarzy było samobójcze ze strony rywala, dla którego zapunktował honorowym golem Bartłomiej Napierała.
Cieszę się ze zdobycia dwóch bramek, ale najważniejsze zwycięstwo, bo naprawdę potrzebowaliśmy tego i w końcu nadeszło to przełamanie, tak? Ważne 3 punkty.
Przegraliśmy ten mecz, no może jeszcze nie przed meczem, ale no w pierwszej połowie jeszcze jako tako no, gospodarze nie wykorzystywali tych sytuacji, ale my mieliśmy też swoje sytuacje, które mogliśmy zamienić na bramki, ale no w drugiej połowie no ci chłopcy sobie nie poradzili. No, mieliśmy kilka kontuzji przed meczem i graliśmy w no, mocno okrojonym składzie, ale no to nie tłumaczy tych, co byli na boisku i no niestety no jeszcze musimy dużo, dużo pracować, dużo się ograć tych młodych chłopaków, żeby rywalizować z tak doświadczoną drużyną, jak tutaj byliśmy dzisiaj z Jankowy, więc gratuluję drużynie gospodarzy i my musimy starać się zbierać w następnych meczach punkty i walczyć, bo dzisiaj w drugiej połowie nie było nic praktycznie na boisku.
To jest właśnie takie zwycięstwo, na które bardzo długo czekaliśmy, bo aż od sierpnia we wrześniu nie zaznaliśmy smaku zwycięstwa. Gdzieś zespół tak samo to przeżywał, denerwowało to nas, ale pracowaliśmy na treningach i dzisiaj są owoce tego, co robiliśmy przez te miesiące. Także nie zapomnieliśmy bramek strzelać. Myślę, że teraz nabierzemy pewności siebie i dalej będziemy wygrywać.
Skład Wisły w dużej mierze oparty jest o wychowanków, dlatego po awansie temu zespołowi trudno jest nawiązać walkę z najlepszymi.
My no, nie mamy oczekiwań jakichś, no, gramy swoimi chłopakami, nie mamy żadnych zawodników dojezdnych, nikt u nas nie gra za pieniądze, więc my nie możemy się równać z takimi drużynami, gdzie grają zawodnicy ograni, u nas grają chłopacy 2-8, 2-7, 2-6 rocznik, więc staramy się tą drużyną, awansowaliśmy i takie są nasze założenia, że chcemy spróbować się utrzymać i ograć tych chłopaków, więc liczyliśmy się z tym, że przyjdą takie mecze, że gdzieś przegramy wysoko i mówię, no tak bywa, taka jest piłka, ale no dzisiaj nie podołaliśmy, szczególnie w drugiej połowie.
Jankowianie zagrają teraz w Kaliszu z rezerwami KKS-u.
Że gramy z KKS-em w sobotę o 12, ale te spady z pierwszej drużyny wszystkie będą, bo KKS gra u siebie z Hutnikiem Kraków w piątek. To myślę, że nie będzie to łatwy mecz, nie, ale ja mówię, no wierzę w swoją drużynę i wiem, jaki jest potencjał tej drużyny. Myślę, że wróciliśmy na odpowiednie tory.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.